Wyjeżdżam tak jak większość Polaków dzisiaj chcę zamanifestować brak akceptacji dla rządzących obecnie, którzy manipulują przy konstytucji. Powolutku zaczynają zabierać nam możliwie wszystkie prawie prawa i powiem paniom szczerze, że ja po prostu od pewnego czasu bardzo niebezpiecznie się czuję w tej chwili w kraju, bo oni idą po bandzie, prawda? Tak jak ja w swoim domu robię tak, jak chcę i postawię dzbanek w tym miejscu i nikt nie ma prawa tego ruszyć dla przykładu, tak oni zaczynają nas, naszym całym społeczeństwem w ten sposób manipulować i rządzić. A człowiek jest taką, taką ma naturę, że nie podporządkuje się, wręcz odwrotnie. Ja się obawiam jednej rzeczy, że w pewnym momencie się będzie bruk brało do ręki i asfalt darło z drogi, no bo nie można dopuścić do tego, żeby rzeczywiście martwy Trybunał Konstytucyjny był, żeby konstytucja była zmanipulowana, tak? Wszystko można naprawić. Konstytucja jest stara, ja rozumiem, są na pewno pewne punkty, które należałoby, że tak powiem, udoskonalić do dzisiejszych czasów, tak? Dwadzieścia parę lat minęło od ogłoszenia konstytucji ostatniej, tak? Ale to należy robić w spokoju społecznym, nie w takim chaosie, jaki w tej chwili jest.
Jedziemy z koalicją, można powiedzieć. Tu jest nie tylko Komitet Obrony Demokracji, jest również Platforma Obywatelska, jest również Nowoczesna. Myślę, że tutaj jest koło stu osób w tej chwili. Jeszcze jadą jakieś inne autokary, o których gdzieś tam mi się obiło, ale nie mam, nie mam, nie mam jakiejś takiej wiedzy, jeżeli chodzi o Zieloną Górę. Jadą też ludzie prywatnie, samochodami i też pociągami. Ze Świebodzina wyjeżdża na pewno jeden autokar, z Gorzowa również wyjeżdżają dwa autokary. Obiło mi się również o uszy, o uszy, że autokar wyjeżdża ze Słubic lub okolic. Także myślę, że z województwa lubuskiego nawet do tysiąca osób może się w Warszawie pojawić.